Dzień dobry, cześć, z tej strony Arvind, witam Was w pierwszym odcinku That Hug Life. Przytulaśny podcast, przytulaśne życie. Słuchajcie, zanim zaczniemy, weź głęboki wdech i wydech. Jeszcze jeden wdech i wydech. Słuchajcie, w ramach tego podcastu będziemy rozmawiać o tym, jak przytulić siebie, jak przytulić swoje życie, swoją przyszłość, swoje codzienne zmagania, jak sprawić, żeby w ramach tych zmagań być radosnym, szczęśliwym człowiekiem. Mam nadzieję, że zostaniecie ze mną na dłużej. Będziemy tu rozmawiać o takich rzeczach jak samorozwój, jak samoakceptacja, jak traktowanie siebie jako najważniejszej osoby na świecie po to, żeby móc wszystkich innych wokół traktować w ten sam sposób. Wierzę w taką filozofię, w której jeżeli ty sam siebie nie zaakceptujesz, to nie będziesz nie tylko mógł być akceptowany przez innych, ale nie będziesz potrafił tego oddać dalej. Jeżeli nie będziesz potrafił o siebie zadbać, to nie będziesz potrafił zadbać o innych. Tak to wygląda według mnie. Wydaje mi się, że żyjemy w bardzo takich społecznych czasach. Dzisiaj wszyscy jesteśmy dla wszystkich, jesteśmy out there, jesteśmy dostępni dla każdego, a z jakiegoś powodu nie jesteśmy do końca dostępni dla samych siebie. I chciałbym, żebyśmy w ramach That Hug Life o tym porozmawiali, zastanowili się, co z tym można zrobić, jak na to wpłynąć i jak wyciągnąć z tego najwięcej wartości dla własnego życia. Będziemy tu trochę rozmawiać o pracy, będziemy mogli trochę porozmawiać o ruchu, o sporcie, o pasji, ale i porozmawiamy trochę o tym, jak w dzisiejszych czasach możemy skonfrontować tysiącletnie nauki jogowe, takie, wiecie, antyczne bym powiedział. Podczas kiedy my sobie tutaj na zachodzie gdzieś tam walczyliśmy o rozwój cywilizacji, takiej technologii i wszystkiego innego, w tym samym czasie na Dalekim Wschodzie walczono o rozwój człowieka, jego duchowości troszeczkę, jego umysłu, jego możliwości wewnętrznych. I ja tu nie zamierzam nikogo na nic nawracać, nie chcę też mówić, co jest lepsze od czego, ale chciałbym, żebyśmy wspólnymi siłami spróbowali zrozumieć, jakie mamy dostępne narzędzia, jakimi my jesteśmy narzędziami dla samego siebie, jak i dla otaczającego nas świata. Jestem świeżo po zakończeniu kursu nauczycielskiego jogi, więc będę też próbował troszeczkę wchodzić w dialog w tym wszystkim, czego mnie nauczono. Będę próbował pogłębiać pewną wiedzę i mam nadzieję, że uda nam się wspólnie porozmawiać. Jest to oczywiście też miejsce dla gości, jest miejsce na to, żebyśmy mogli wspólnie zamienić parę zdań. I jeżeli ktoś z Was jest tym zainteresowany, to na Facebooku jest taka grupa, która nazywa się That Hug Life. Grupa stworzona z myślą o mojej przyszłej grupie jogowej, której będziecie mogli przyjść na moje zajęcia, ale wydaje mi się, że możemy ją spokojnie połączyć z tym kanałem, żebyśmy mieli chociaż to jedno miejsce, w którym to ja mogę ciebie zapytać o zdanie, to ja mogę się od ciebie dowiedzieć, co cię dziś męczy, co cię dziś trapi. Ja nie jestem terapeutą, nie będę takowego udawał, nie będę też wam próbował powiedzieć, że coś jest takie albo inne. Będę się starał po prostu dzielić swoimi przemyśleniami i jestem otwarty na to, że mogę się mylić. Mogę się mylić, ale na tym to polega. Uważam, że jest to proces, w którym będę chciał z wami porozmawiać i będę chciał usłyszeć waszą opinię i żebyśmy wspólnie nauczyli się tym wszystkim, co mamy, cieszyć. I teraz zanim w zasadzie przejdę do zakończenia tego pierwszego intra, pierwszego odcinka, słuchajcie, mam taką prośbę. Weźcie jeszcze raz bardzo głęboki wdech. Pomyślcie o czymś przyjemnym, o czymś, z czym chcielibyście spędzić resztę tego dnia. Wypuśćcie powietrze i niech ta myśl razem z tym powietrzem poleci do świata. Ja nazywam się Arvind Juneja. Witam Was w That Hug Life. Zostawcie obserwuj, czy co tam jest na tym <laughs> serwisie podcastowym, z którego właśnie używacie, bo nie mam pojęcia, gdzie mnie w tej chwili słuchacie. Dzięki i do usłyszenia.